I mean, my heart's beating, my heart's beating, my hands are shaking, my hands are shaking, but I'm still shooting, I'm still getting the headshots. It's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.
Boom, headshot.
Dzień dobry, witam was z tej strony Kruczek
Oraz Serranq.
na naszym już trzecim odcinku z gry Battlefield Play for Free. Tym razem nie ma z nami nikogo. Jesteśmy razem w drużynie i to jest mapka ym, Basri chyba.
Dokładnie. Basra.
Basra, przepraszam, Basra. Nie lubię tej mapki, bo tutaj się tylko... Mm, no, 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 w sumie jest ten jedno główne takie pole ostrzały.
Tu się zbiera tylko heady.
Tak, tu się zbiera tylko heady, dużo kamperów, bo stoją na tym parkingu i nic nie robią za bardzo.
No ale nasi weszli na parking, właśnie widzę.
No, jak się już przy-, o!
Musimy tylko atakować C i D.
Tak. Boom, boom, boom. It's like boom headshot.
Kruczek widzę, że, że ładnie pociska.
No i mnie zabili, ale trafienie w głowę jest, czyli boom headshot.
Ja też.
No i proszę, przyjęte trzy bazy, to teraz nie wiem, jak oni się odrodzą, że tak powiem.
<laughs> Na D wszystko.
No, że ja wiem, że na D się wszyscy odrodzą, ale mam na myśli to, że ten, to, że jak oni jakoś się odrobią. No, no.
A, a, rozumiem, rozumiem.
No nie śmiertelnie, albo ja nie umiem strzelać. No i nie wiem, czy na poprze-, na który miałem poziom na poprzednim nagraniu, ale już mam dziewiąty i bardzo fajny polski strój, który miałem na początku też. Kurde.
No i w ogóle mamy dla was niespodziankę w Minecrafcie naszej serii kwadratowych przygód. Ale to zobaczycie.
Tak.
Pierwsze Battlefield wyjdzie, a później...
Pierwszy. Później Minecraft.
Dokładnie.
No, w końcu kogoś zabiłem. <laughs> Aha, ale z noża zabiłem gościa.
Pięknie.
A tutaj gościu ma defibrylator. I może wskrzeszać ludzi.
A ja tu kampię po prostu i strzelam we wszystkich. Mam staty trzy zero.
Dawid Camper.
No.
Kampienie jest fajne. Ale tylko snajperem. Mam granaty dymne.
LOL. Ty chyba sobie żartujesz.
Co?
A nie, dwóch tylko zabiłem. Nie, myślałem, że trzech. pięć jeden staty, tak? pięć jeden.
No mam pięć cztery, jak widać jestem ledwo co za tobą. Tak ledwo co, ledwo co. Wow. A. Kurczę. No i jak widzicie, już trochę czasu minęło i oni nadal mają jedną bazę, więc teoretycznie...
I nadal nie włączyliśmy stopera.
No bo przecież nie nagrywamy na stoperze z Battlefieldem.
No prawda, w sumie.
Oj ty Dawid, Dawid. No.
Trafienie w głowę.
No, super.
Headshot.
No. Yy, myślę, nagramy dwie rundy.
A! Ratuj się kto może.
Wow. Wow, wow, wow. Get the fuck out.
Dokładnie.
Dobra. Yy,
No a co mnie zabiło?
nie wiem.
No taki nubek tutaj.
A, z noża mnie dziabnęli.
Kruczałku, nie płacz. Będzie dobrze.
Będę, bo już nie żyję.
To jest tylko gra.
Trzeci raz się odradzam w tym samym miejscu.
<laughs> Ja drugi.
O, Dawid. Dawidusz ma ten normalny strój.
Where you are? A, tu jesteś. O, cześć.
Cześć.
Masz ten fajny strój już.
O, ten polski. Y, tutaj czasami jest tak, nie wiem, czy zauważyliście, jak może graliście, czy też może nie graliście, że nawet jak się kupi strój, to trochę czasu minie, zanim on się pojawi, może się nie wczytać w trakcie gry. U innej osoby nie będziemy go widzieć. My go będziemy widzieć, a ktoś nie. Właśnie chyba cię zabili z noża.
No. No właśnie widzę.
Ten sam gościu co mnie. Dobry. Fajny ma, fajny ma ten.
Tak?
Fajny ma hełm. Ten co ty kiedyś miałeś.
No ten boom headshot, tak?
Ten boom headshot.
No miałem go kiedyś na jeden dzień.
Miał go, wygrał sobie Dawid w Daily Draw. No, no, ej.
Czo?
Zabił mnie.
O, Dawidu. Znów Dawidu.
Uuu, coś mnie też zabiło znowu. X-Row Petit.
No mnie też. No kurde, no ja nie mogę, ale dzisiaj lamię. Famasa ma cwaniak i piętnaście H P mu zostało.
No, ale Famas jest za ten, za realną kasę. Za te, no, fansy.
Funcy. No. No ale famas, famas, nie? Famas to famas. A ja mam tego lipnego, znaczy no w sumie nie jest taki lipny, ja mam to A U G, co się wylosuwa. Wylosowałem trzy razy na tydzień A U G i mam jeszcze na szesnaście dni to A U G, jestem z siebie zadowolony.
<laughs> Super sprawa.
No i da-, za darmo ten.
Fajne to A U G jest.
No fajne, fajne. Mm, zastanawiam sobie, czy sobie właśnie go nie kupić na zawsze, bo też wylosowałem... Yy, o, w końcu kogoś zabiłem. W końcu za-, wylosowałem, yy, coś na bez ograniczeń i są to jakieś magazynki powiększone, czy jakieś zwię-, zwiększające obrażenia, nie wiem, jakoś tak. Chcesz amunicji?
A ty tu jesteś? No daj mi, możesz dostać punkty od razu.
Omomom, też sobie wezmę.
Nom, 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 nom. Jemy.
Żryj.
No, nie umiem trafić dziada. Jest zabicie wroga.
No, brawo.
Miałeś asystę. O!
Kurde. Akurat przeładowywałem.
Sry. Ja w głowę go celnąłem.
No akurat mną się zajął, no to spoko. O, odrodziłem się gdzie indziej, kurde.
A, jest. Gościu na Claymore się zabił. Ej, a ja w sumie mam Claymora? Nie mam już. Wszyscy wchodzą na to... Na...
Ha, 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 tak to się robi.
Pięknie, pięknie, pięknie widziałem to. O kurde.
Zabił cię.
Zabił.
O, zabił cię.
trzynaście cztery.
<laughs> dziewięć dziesięć. Kurde. Jakże kokrzę.
Nieźle.
Kurde.
Ale nie lamisz na pewno, bo to jest, wiesz, zawsze się zdarza.
Mm, Jak się trafi jakiś jeden chociaż dobry i się na ciebie... Wow, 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 wow. Gdzie? Skąd? Ej, ja go nie widziałem. Się tak nie bawię, on jest za dobry dla mnie.
Nie umiem trafić dziada.
A ja za parę leveli będę miał C cztery.
Za ile?
Nie wiem, Z trzy? No, w końcu. Zabiłem tego dziada, ale ktoś znowu mnie zabili.
Dum, dum, dum. Ym, mm, nie wiem za ile, gdzieś tak za... Czekaj, chyba jeszcze mam... Za trzy levele już będę miał odblokowane. Znaczy nie, za dwa będę miał odblokowane i za trzy będę już miał jakoś tak.
Super.
I będę mógł sobie robić miny, tak jakby takie pułapki i w ogóle.
No to spoko. Miny, miny, miny.
Wybuchać czołgi.
O, o, to jest dobre.
To jest dobre. Tak jak na tej prezentacji co zrobiłeś. <laughs>
No, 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 no. Jak na tym nagraniu to jakby.
No. Gościu jest jakiś, nie wiem, dziwny, ale on jest zbyt dobry jak na zwykłego gracza. To pewnie jakiś robot chiński jest.
Ty, Kruczek znowu się tam w tym samym miejscu.
No znowu się tam...
O.
Dobra, jeszcze jedną rundę gramy.
Dobra.
Jedziemy.
Jeszcze jedną, jeszcze jedną. Co to jest za mapa? To jest ta bez pojazdów cała, tak?
To jest to samo. To jest to samo.
Nie. A dobra, to jest to.
Tak, to jest to samo, tylko że z drugiej tej przecież.
No,
Idziemy na D.
no rzeczywiście, rzeczywiście.
Dostanę sobie punkty.
Przejmę, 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 przejmę. Jest!
Je, dwieście punktów. Jestem oczywiście na samej górze. Spiękniemy na C. Może zdążę.
Ja też, bo każdy u siebie jest na samej górze.
No. Nie zdążę do C. Nie ma bad.
Nie zdążysz? No, prze przejęli.
Nie zdążę.
Nie, zdążysz.
Nie, nie, nie.
I jest!
Yeah!
Mam!
czterysta punktów, fuck yeah.
Ja,
No ale zginąłem pierwszy. Yeah. Pierwszy zginąłem, to się liczy, czajcie to?
ja zabiłem tego twojego chyba, co cię zabił. Ten jakiś Deridian?
Tak właśnie on.
Deridan? No to właśnie go zdjąłem, bo on taki kamper. Tak jak ja.
Oh yeah, trafienie w głowę.
O nie, trafienie we mnie. M dziewięćdziesiąt pięć Viper.
Słyszę. Możesz mi przynieść?
Jakiś.
Nagrywamy. Ale nagrywamy!
Hmm. Smutno mi.
Przykro mi.
Ale... No ale ty, kruczku.
Ja się na chwilę przestanę ruszać na minutkę. Dosłownie na minutkę się przestanę ruszać, bo obowiązki, czyli leki.
A widzę cię. No dobra.
Chroń mnie.
Będę cię uosłaniał.
Już wróciłem. Widzę, że Claymora podstawiłeś.
Okej, znowu mnie ten... No, no.
Mnie jakiś Armixte zabił.
Mhm, widzę. No to pewnie jakiś medyk.
Nie, szturmowiec. Dużo, nie wiem. Trudno wiedzieć. I zabijamy.
No widzę tego gościa.
Patrz, dostał, dostał i ucieka.
<laughs> Tam jest ten Artemixa. No, ja też dostałem od niego.
Próbuję go przez krzaczki zabić. Nie.
Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Jest z tej strony.
No, za dużo stałem w miejscu.
Viper tam jest jakiś.
Na parkingu. Możesz go spróbować. <laughs> Jaki nick? Oficer Jabłko. <laughs> Pozdrawiamy cię, oficerze Jabłko, jeżeli nas kiedykolwiek będziesz oglądał.
No, ale on jest... <laughs> No, jest drugi ten gość, więc jest dobry.
Kurde.
Ja, zabili też mnie. Dwóch gości z ciężkich karabinów do mnie nawalało.
dwadzieścia pięć amunicji w magazynku to trochę mało.
<laughs> Cztery w magazynku to trochę mało.
Dobra, ty jesteś snajperem, nie? Jeny. Gin. Będę rzucał granatami, może go w końcu zabiję. O, za siedemdziesiąt sześć dostał. Hehe. Hehe, Hellmans. <laughs> Haha, zabiłem go granatami. Mów mi mistrzu. O! O! Dwóch.
Mistrzu.
Mistrzu, mistrzu. A jak? Przejmuje nam C, ten double double. Przynajmniej go tam widziałem.
Biegnę.
W tamtych rejonach. Jesteś za mną. Niech ginie! Tylko to nie on.
No tam jest jeszcze jeden chyba.
To y, dwóch, trzech! Kurde, nie, granata miałem rzucić. Zapomniałem, że mi się skończyła. A nie, mam je jeszcze. Rzuć się, nie chcę się rzucić. No i żem... Ale ty go chyba zabiłeś. Dostałem asystę.
Trzech w zwarciu.
No, brawo.
<laughs> No, trzech z noża bojowego.
Widać tutaj.
Może to widać na nagraniu u ciebie.
Widać, widać, jeszcze widać.
No teraz dwóch. Nie, ale mi się udało. Trzech z noża.
Dlatego nóż bojowy jest fajny.
Hmm. I ty mi mówisz o walce w zwarciu.
No.
Giń z granata. Kurde. Haha. <laughs> Trafienie w głowę, krytyczna asysta. Kurde. <laughs> I to jednym granatem. I już wyżej od ciebie.
A.
I ty masz siedem trzy, ja mam sześć sześć, nie?
Doubled. No ja mam siedem cztery w sumie.
Plecy, kolego, plecy. Tadam. Tak to jest, jak się nie patrzy w plecy. Parking jest w sumie nasz. Zajęty.
Ja wchodzę na... Na ten parking idę.
Na B, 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 B. Obszaj B.
Idę na parking.
Widzę.
Czekaj. Mam nadzieję, że tu claymorów żadnych nie ma.
Uważaj, bo są tu.
Ja zazwyczaj lubię.
Dużo ich tu, dużo ich tu, muszę przeładować. Giń.
Jest zabicie.
Aj. Ja zabiłem dwóch. Albo nie. Ty go zabiłeś, ale ja go miałem asystę za niego.
A, zabicie. Ten co ciebie chyba. Tak?
No chyba, chyba, chyba.
Migi? Migi.
Nie wiem, nie pamiętam.
Migi, Migi, tak. No to jest medyk, no to on ma fajnie. No, zabicie wroga. <laughs> Mina Claymore.
A tutaj jest, że jak zginiesz, to Claymore ci znika, czy on tam będzie dalej stał?
Nie, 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 on tam dalej jest i możesz sobie kilka tych Claymorów, nie? Bo zginiesz, to to sobie dajesz kolejnego, jak ci tamten nie wybucha. No i masz dwa. I to jest fajny bajer.
No i dobrze. Bo tu jest ten kamper. Zaraz zginiesz znowu przez granaty. <laughs> Gdzieś.
Aha.
Kamperze jeden. Nie wiem gdzie.
Ja za chwilę zginę przez granaty, bo ten kamper tutaj rzuca.
Ja tu kurde. Hol... Kamperzy niech giną. Gin. I zgin.
To jest Artemix, jest jeden kamper.
No to właśnie ja go zabiłem. I on zawsze kampi, znaczy no może nie zawsze, ale często kampi za murkiem.
Koło tego samochodu?
Tak, za murkiem.
Koło tego samochodu, no.
Białego takiego.
Widzę cię.
Bardzo dobrze.
Aha, coś mi zabiło. Doubled.
Coś, coś mnie bije, coś.
Znowu.
Armix T.
Doublet M trzy.
A mnie migi.
pięć pięć pięć.
Boom, headshot. No, oni, ale...
No ale Kruszku, może tak powiesz, powiesz widzom w ogóle, o co chodzi z tym naszym, no, niecnym planem.
Czym? Jakim niecnym planem?
No w czym? W naszej serii Minecraftowej.
Nie, ty powiedz.
Nie, nie, ty powiedz.
Nie, ty powiedz. Ile tu Claymorów jest?
Nie no, zrobiliśmy coś bardzo fajnego.
No, jest tego...
I bardzo...
Nie jest to małe. Jest to na duży obszar.
No nie jest to małe. Mhm. Zapraszamy wszystkich na kolejny odcinek.
Tak. Głupio mi jest trochę trzymać ten, ten klawisz do mówienia i strzelać.
No ciężko jest.
No, tak trochę nieporęcznie. Zaraz pewnie dostanę w plecy, ale cóż.
Nie, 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 ja jestem na plecach.
Dobra.
A tamten gościu cię zabił. Dobra, on idzie z tej strony, to on dostanie z noża teraz.
On ma fajną broń. Uważaj, bo idzie tak tyłem jakoś.
Okej, no to właśnie... Kurde, przede mną mnie zabił. To jest ten Doublet znowu.
No. On jest dobry, kurde, nie wiem. Ma cheaty, nie wiem, dziwne.
Jest najlepszy. dwadzieścia pięć pięć, no popatrz się.
On ma, kurde, wallhacki, aimy i inne.
To jest jakieś dziecko tych funców.
No widać, no.
No pewnie tak.
No jeszcze ma fajną broń, ja nie mam tego głupiego A U G. Fajny ma hełm.
Głupiego, a chcesz go na stałe.
No bo tani jest. A ja sobie dodam tę amunicję tysiąc dwieście na stałe funców.
Ile kosztuje? No to spoko, no to spoko, to nie jest tak dużo aż.
Se... No właśnie jak na stałe to to jest malutko, nie? No, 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 ciekawe jak mnie widziałeś.
Tu idzie ktoś, idzie ktoś, idzie ktoś, idzie ktoś.
To jest ten, ten...
Kruczek za tobą. Nie, z tamtej strony, z tamtej strony.
Kurde, zdecyduj się.
Chyba.
Idę, co się będę.
Nie, jest tu ten Doublet.
No tak, tak. Aż się napiję mineralnej.
Jest zabicie wroga, Doublet.
Polecam mineralną Saguaro z Lidla. Polecam. Kruczek.
Lidl, bardzo fajna firma.
Lidl jest tani i ma dobre wody.
Jesteś komercyjny. Jesteś komercyjny. Jak to polecasz?
Nie. Polecam, bo jest bardzo smaczny. Pi...
Smaczna woda.
Pijcie to co mistrzowie. <laughs>
<laughs> Mistrzowie. Nie jesteśmy aż takimi mistrzami, chociaż...
A, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go, niech ginie, chłe, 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 Posk poskaczę se na nim teraz.
Oficer Jabłko. Oficer Jabłko zginął.
Poskaczę se teraz na nim, chłe, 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 gin. <laughs>
Fajnie to będzie wyglądać na nagraniu u ciebie.
A jeszcze jakiś gość mnie strzela <laughs> i mnie zabił.
<laughs> No właśnie, to jest Kruczek, który skacze po ofiarach swoich. Jakieś sadomaso, coś tam, coś tam.
<laughs> No nie, nieważne. Gdzie ja jestem? No, zaraz wygramy.
Jezu, ile tych wszystkich przed D, przed D. Naszym D.
To idę. Mam granaty. Będę rzucał granaty.
Migi w las, nie, zginął już.
O, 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 kill him, kill him. Yy, potrzebuję medyka. Need motherfucking medic.
Wiem już, o kogo ci chodzi.
Ale dostałem asystent, to się liczy.
A, myślałem, że zabiję z noża, ale niestety nie.
Smoka w bramę. Patrz, jaki ten smoke jest duży. Fajny, nie?
Gdzie jest? Eś.
Na bramie D.
Nie widzę. Czekaj, bo strzelam. Czekaj, czekaj.
Zginąłem znowu przez tego dub, double, double.
Fajnie wygląda, jak czterech snajperów strzela.
<laughs> Tylko takie nitki, dzium, dzium jak Spider-Man.
No, takie... No. O, jeden zginął chyba. Przez Szczepana, o drugi.
Gin, gin, jest. Mam krytyczna asysta.
Jest asysta.
Dostaję asysty i zabijam ludzi. I przez to jestem wyżej od ciebie, mając o wiele gorsze staty. No. Dobra.
No ja mam dziesięć osiem.
No, no to kończymy.
Tak więc żegnamy. No, kończymy.
No. Nagrywamy dwadzieścia trzy minuty.
Więc mówił... Tak?
Tak. No to akurat, no.
Okej. Więc...
No, to ja się żegnam. Dla niektórych jest już pora do spania, ponieważ jest już dziesiąta.
Ja tak samo. Dokładnie.
O. <laughs> No właśnie, Dawid, Dawid, już jest godzina po twoim czasie, <laughs> więc idź już spać.
Dobra, więc kończymy. <laughs> Idę spać, idę spać.
No, dobranoc, papa.
Dobranoc. Pa, pa.